Cześć. Właśnie już wniosłem wczoraj Cavendisha. Wiem, że to banan wytrzymie do 0 stopnia każdy inny, bo już testowałem, ale ma owoce, to mi go było szkoda. Jest już przy oknie południowym, tak samo jak zimą zimował, tylko poziom niżej, na parterze. Owocki. Tak wygląda całej okazałości. Bo nie pokażę, bo musiała być kamera pionowo. Tak wygląda. Teraz może widać. Kwiaciok. To mało już go goni. Sadzonka. 20 cm i pniaczek będzie w tej samej wysokości. Pozdro. Cześć.